To się chyba nigdy nie skończy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Potrzebuję lepszej zbroi.
Nie mogę ci nic sprzedać. Lares zabiłby mnie, gdyby dowiedział się, że sprzedaję zbroję obcym.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jak mogę zdobyć w...
Przy drodze do nowego obozu kręć Radford i Drax polują.
Pogadajmy lepiej o
Może.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Mam już dość tej paplaniny. Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Pewnie masz rację.
Może? Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nie powinien... Kiedyś takie sprawy... Pewnie masz rację.
Przybywasz w samą porę. Przygotowujemy się do kontruderzenia. Na początek spróbujemy odbić wolną kopalnię.
Na początek? A co zamierzacie robić później?
Jak tylko odbijemy kopalnię, spróbujemy odnaleźć ścieżkę, którą przyszli ludzie Gomeza. Kiedy ustawimy przy niej straż, będziemy bezpieczni.
Rozumiem. Zamierzacie ją zdobyć we czterech? A gdzie są wszyscy najemnicy?
Uderzenie od frontu nie ma szans powodzenia. Ludzie Gomeza za dobrze się okopali. Spróbujemy zaatakować po cichu, zabijając jednego strażnika po drugim. Może się uda. Lee kazał mi przekazać ci wiadomość. Jako mag z kręgu wody i doświadczony wojownik, zostałeś wybrany do udziału w tej misji. Pójdę z tobą. Razem może się nam udać.
Dlaczego właśnie ja?
Wielokrotnie udowodniłeś, że jesteś silnym i przebiegłym wojownikiem. Poza tym znasz stary obóz i jego strażników lepiej niż ktokolwiek z nas. Trudno o kogoś lepszego niż ty.
Czemu nie? I tak muszę dostać się do kopalni.
Nieważne, dlaczego to robisz. Cieszę się, że jesteś z nami. Weź ten klucz. Otwiera stróżówkę przy wejściu do kopalni.
Mam już dość tej paplaniny.
Do boju!
Nie mój problem. Jeśli myślisz...
O, prawie zapomniałem. Wilk chce z tobą koniecznie porozmawiać, zanim ruszymy do kopalni.
Więc lepiej do niego zajrzę.
W porządku. Zaczekam na ciebie tutaj.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Jeśli myślisz, że... Myślałem, że... Mam już dość tej paplaniny. Pewnie masz rację.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Gorn powiedział, że chcesz ze mną pilnie porozmawiać.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Dobrze, że zdążyłeś zajrzeć do mnie przed wymarszem.
Przed jakim wymarszem?
Przed waszym wymarszem do niezupełnie wolnej kopalni.
Nie chciałbym być teraz w jego.
O co chodzi?
Mam pomysł na zupełnie nowy rodzaj pancerza.
Czyżby? A cóż to za pomysł?
Pancerze pełzaczy są niezwykle twarde, znacznie trwalsze niż choćby stal. Oczywiście nie mam tu na myśli tych wychudzonych osobników, które nawiedzały zawaloną kopalnię Gomeza.
Lepiej się do tego nie
O nie, one nie wystarczą. W naszej kopalni żyją prawdziwe pełzacze. Większe, silniejsze i jeszcze bardziej wredne.
Mam już dość tej paplaniny.
Pancerz tych bestii jest niemal nie do przebicia. Gdybyś mógł mi przynieść kilka płytek z ich pancerzy, mógłbym z nich poskładać nie lada zbroję.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W jaki sposób mam oddzielić te płytki od zwłok pełzaczy?
To proste. Płytki na grzbiecie przymocowane są tylko przy krawędziach.
Niektórzy
Wystarczy wziąć ostry nóż i ciąć wzdłuż przerywanej linii.
W porządku. Postaram się przynieść ci kilka płytek z pancerzy pełzaczy. I mówisz mi to wszystko, nie żądając niczego w zamian?
zawsze to samo.
No, niezupełnie. Jeśli uda mi się sklecić z tych płytek porządną zbroję, będę bardzo szybko... bardzo dużo. A, nieważne.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W tej historii musi być jednak.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ludzie zawsze gadają. Od razu wiedziałem, że
Pogadajmy lepiej. Lepiej się w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. To już się więcej nie musi być jednak ziarno prawdy. Lepiej się do tego nie mieszać. To nie było zbyt mądre. Mam już dość tej paplaniny. Tak długo jak mnie to nie dotyczy. To nie mój problem. Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Lepiej się do tego nie mieszać. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Witaj!
Dajmy lepiej o czymś. Jeśli myślisz, że...
Ruszamy do kopalni.
Pora przepędzić stamtąd ludzi Gomeza. Idź przodem, pójdę za tobą.
Nie nauczył. Jeśli myślisz, że...
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Zawsze to samo.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zaczekaj! Widzisz te wszystkie ciała? Idź do wejścia do kopalni. Ja zaczekam tutaj i przypilnuję, żeby ktoś lub coś nie zaszło nas od tyłu. Kiedy już zejdziesz na dół, pójdę za tobą.
Patrzcie państwo, toż to nasz arcyzdrajca. Gdybyś nie zadawał się z tymi fajtłapami, mógłbyś nadal być jednym z nas. Trzeba mi było zapłacić, kiedy miałeś okazję.
Posunęliście się za daleko. Atak na kopalnię był poważnym błędem.
Ale wygląda na to, że się udało, a tobie już nic do tego. Dalej, chłopcy, wykończmy go!
Jeszcze pożałujesz.